Trenerze, 2-0, kolejny sparring, tym razem ze Ślęzą Wrocław. Jaki był to mecz pana okiem?
No przede wszystkim uważam, że pod względem płynności, zaangażowania zawodnikom nie można absolutnie odmówić tutaj serca. W dalszym ciągu kuleje skuteczność. W pierwszej połowie, tak liczyłem na gorąco, około 9 sytuacji stworzyliśmy. Może to nie były stuprocentowe, ale przynajmniej połowa z tego tak. Ale to jest ważne na tym etapie, żeśmy te sytuacje tworzyli i uważam, że pozytywny przeciwnik też, który nie bał się grać piłką i nie tworzył autobusów w polu karnym. Druga połowa uważam, że bardzo pozytywnie również wypadła. Strzeliliśmy dwie bramki bez straty. No uważam generalnie pozytywny sparing.
No właśnie, jedną z bramek zdobył wracający do Miedzi Jakub Chrzanowski. Przyglądał się pan mu jakoś specjalnie? Jak ogólnie zagrali ci piłkarze, którzy wracają tutaj do nas?
No generalnie uważam, że Kuba zagrał na dobrym poziomie i to jest ciekawy zawodnik. Umówiliśmy się w ten sposób i z nim, i z Chrobrym, że będzie 2 tygodnie, 4 sparingi, ale jest duża szansa na to, żeby został w naszym zespole.
Po raz pierwszy też przed legnicką publicznością wystąpili ci zawodnicy, którzy wyróżniali się w drugiej drużynie. Mówię tutaj o Kamilu Zielińskim, Przemku Wichłaczu i Adamie Wasilewskim. Co można o nich powiedzieć po tym meczu?
No uważam, że to są to zawodnicy, którzy w najbliższej przyszłości mogą spokojnie walczyć już może nie o pierwszą jedenastkę, ale o osiemnastkę. Uważam, że są dobrze przygotowani motorycznie, nabrali pewności siebie i ja jestem zadowolony z tego, że mamy takich zawodników w postaci zaplecza w drugim zespole.
No właśnie, z tego co wiem, to Kamil Zieliński zagrał jako lewy obrońca dzisiaj. Szuka pan cały czas chyba miejsca dla Kamila w tej pierwszej drużynie.
Tak, Kamil jest to zawodnik na wskroś wszechstronny. On gra jako prawo pomocnik, jako defensywny, jako ofensywny. Dzisiaj zagrał na lewej obronie. Wczoraj zdziwił się w 100%, kiedy mu to zaproponowałem, ale uważam, że zagrał bardzo fajnie i myślę, że jest to dużo zaletą tego zawodnika, że potrafi zagrać na kilku pozycjach.